Ocieplenie i oziębienie są powodowane przez szereg różnych czynników. Po pierwsze, wahania promieniowania słonecznego, aktywność Słońca. Po drugie, zmiana parametrów ruchu Ziemi, orbity ziemskiej. Po trzecie, zmiana składu ziemskiej atmosfery, czyli zawartość gazów cieplarnianych. I po czwarte, własności powierzchni Ziemi. Współczynnik odbicia, pochłanianie promieniowania, retencja wodna. Nie mamy wpływu na te pierwsze dwa czynniki, a więc na promieniowanie słoneczne i na parametry ruchu Ziemi wokół Słońca. Nie mamy również wpływu na wulkany, których erupcja powoduje ochłodzenie.
O Słońcu, pomimo tego, że te obserwacje aktywności słonecznej, czy rejestracja aktywności słonecznej datuje się od momentu odkrycia, to znaczy skonstruowania lunety przez Galileusza, no to jest raptem jakieś 400 lat ewidencji. Wtedy ludzie po raz pierwszy zaobserwowali plamy na Słońcu. Stwierdzono, że Słońce działa w aktywności, jedni mówią 11-letniej, drudzy 22-letniej, zależy jak na to się patrzy. To jest związane z przemagnetyzowaniem się pola magnetycznego Słońca. I jest taka może śmieszna korelacja, ale wytłumaczę dlaczego bardzo ważna. W momencie, kiedy Słońce jest bardziej aktywne, to jest wtedy, kiedy ma więcej plam, korona słoneczna jest bardziej rozbudowana i wbrew pozorom to, że Słońce jest zaplamione, to nie powoduje, że mniej energii jest wydzielane, tylko wprost przeciwnie, więcej. Dzisiaj, teraz mamy okres minimum aktywności Słońca, gdzie plam praktycznie rzecz biorąc się nie obserwuje. I niektórzy twierdzą, że właśnie tego typu zmiany pogodowe, które obserwujemy, to zimne lato w tym roku i tak dalej, właśnie są z tym związane. Mniej energii dociera do powierzchni Ziemi.
Mamy jednak znaczny wpływ na zawartość gazów cieplarnianych i znaczny wpływ na kształtowanie powierzchni Ziemi. I tutaj można upatrywać inność obecnego ocieplenia od wszelkich poprzednich. Żeby nie być gołosłownym, powiem tylko tyle, że w tej chwili mamy około 386 części na milion dwutlenku węgla w atmosferze. Tak dużo nie było nigdy, przynajmniej od 650 tysięcy lat.
Świadczą o tym pomiary zawartości dwutlenku węgla w bąbelkach powietrza z długich, wielkich rdzeni lodowych. Czyli dwutlenku węgla w powietrzu, w atmosferze ziemskiej jest bardzo dużo, więcej niż kiedykolwiek i ta zawartość niepokojąco bardzo szybko się zwiększa. Ocieplenia bywały w czasie ostatniego pół miliona lat. Bywało cieplej lub zimniej, ale dwutlenku węgla tak dużo w powietrzu jak teraz nie było nigdy. To wynika z działania człowieka.
Jeżeli chodzi o tego typu zagadnienia, to ja mogę mówić na ten temat tylko z punktu widzenia geologa, czyli tego, co przynosi nam badanie skorupy ziemskiej, badanie przeszłości Ziemi. I z tego wynika, że jeżeli chodzi o zmiany klimatyczne, to one zachodziły zawsze. Od samego początku Ziemi te zmiany się odbywały, zachodziły w różnym tempie, zachodziły z różną intensywnością i co najważniejsze, zachodziły z różną cyklicznością, bo te zmiany zachodzą nie jednokierunkowo, tylko najpierw się robi na przykład cieplej, potem znowu się robi chłodniej, potem znowu się robi cieplej i tak dalej. To pozwala sądzić, i zresztą są na to dowody, że te zmiany cykliczne są spowodowane przez różne czynniki naturalne w dużej mierze, czy przede wszystkim właściwie naturalne, ale te czynniki działają z różną intensywnością i w różnym czasie. Wobec tego tych cykli możemy wyodrębnić w tej chwili przynajmniej kilkadziesiąt, jeżeli nie więcej, są to cykle zarówno związane z samą Ziemią, z cyrkulacją wody w oceanach, również z astronomią, czyli z działaniem Słońca, no i szeregiem innych jeszcze czynników, o których można byłoby długo mówić. W każdym razie czas trwania tych poszczególnych cykli jest różny i nic dziwnego, że niekiedy działanie poszczególnych tych czynników sprawczych nakłada się na siebie, a czasami się znosi. I w związku z tym te cykle, jakimi mamy do czynienia, one nie zawsze są łatwe do zaobserwowania, właśnie z tego powodu, że mamy tutaj szereg różnych przyczyn o różnym czasie działania.
Nie tylko dwutlenek węgla jest gazem cieplarnianym. Metan jest jeszcze silniejszy i to znacznie silniejszy. A metan emitują zwierzęta hodowane i oczywiście podczas uprawy ryżu, a więc podstawowego źródła żywności dla miliardów ludzi na świecie, wydziela się dużo metanu. Wreszcie podtlenek azotu, rolnictwo, leśnictwo. Reasumując, we wszystkich tych trzech kategoriach, dwutlenek węgla, metan, podtlenek azotu, działanie człowieka spowodowało niezwykle silny wzrost emisji i niezwykle silny wzrost stężenia atmosferycznego. To można zmierzyć. Także nie jestem gołosłowny, mogę pokazać rzetelne wykresy, jak bardzo wzrosło stężenie gazów cieplarnianych w atmosferze.
Gazów cieplarnianych jest co najmniej kilka i są to gazy, które znajdują się w przyrodzie od zawsze. To jest naturalny proces tworzenia tych gazów i przyroda je sama produkuje. No, kluczowym gazem cieplarnianym jest para wodna.
Mówi się bardzo szeroko o tym, że największym zagrożeniem to jest dwutlenek węgla. Trzeba sobie jednak zdać sprawę, że za efekt cieplarniany w 96, w zależności od szacunku, do 99% odpowiada para wodna. To para wodna najwięcej pochłania promieniowania w zakresie właśnie czerwonym i podczerwonym. 1 do 4% to jest dwutlenek węgla, potem jest metan, różne azotany, różne aerozole i tak dalej, ale to jest generalnie rzecz biorąc marginalna sprawa.
Para wodna, która znajduje się w atmosferze, która pochodzi oczywiście ze źródeł naturalnych. Drugim takim naturalnym gazem jest dwutlenek węgla, który przede wszystkim pochodził z wybuchów wulkanicznych lub też z procesów oddychania. Trzecim gazem jest metan, który pochodzi z procesów gnilnych lub też ze złóż, które znajdują się pod ziemią. I wreszcie jest jeszcze podtlenek azotu, to jest gaz, który głównie jest związany z rolnictwem i z procesami denitryfikacji, nitryfikacji, związany z rozkładem materii, ale jednocześnie z nawożeniem. I jest grupa gazów czysto tak zwanych przemysłowych, które są wynikiem produkcji człowieka. Tych gazów jest najmniej, ale mają bardzo długi czas życia i bardzo silne oddziaływanie. Niemniej jednak na razie stanowią margines. Oczywiście te gazy, które są produkowane w sposób naturalny, ich się usunąć nie da i nikt nie zamierza ich eliminować. Natomiast człowiek jest również producentem tych wszystkich gazów. To znaczy dwutlenek węgla pochodzi ze spalania surowców energetycznych, węgiel, ropa, gaz, drewno czy inna biomasa. Metan pochodzi przede wszystkim z procesów fermentacji jelitowej zwierząt, właśnie z procesów gnilnych, biomasy, no i wreszcie z eksploatacji gazu ziemnego i ropy. Bo tam z różnych powodów, nieszczelne rurociągi, odmetanowanie kopalń, ale także z wysypisk, gdzie mamy wysypiska odpadów komunalnych, na których te procesy gnilne powodują, że ten metan się ulatnia. Podtlenek azotu, jak powiedziałem, związany przede wszystkim z nawozami i z brakiem kontroli nawożenia. No a pozostałe gazy przemysłowe są związane czysto z produkcją przemysłową.